Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku grupy Nie śpię, bo gram w lola. Z tej strony Barty jest ze mną.
Benio, siemanko.
Siemanko, siemanko. Dobra, na szybko robimy losowanko. Tutaj mamy całą listę osób, które brały udział w konkursie.
No, półtorej godziny, kurwa, szukaliśmy, jak ponumerować wszystkie wiersze, ale anyway, wreszcie to zrobiliśmy.
Tak, bo jesteśmy trochę przyjebani, takie lekkie początki i trochę trzeba było tego pościągać.
No.
Dobra, nie ma co przeciągać.
Już losujemy.
Okej, od jeden do trzysta siedem, jeszcze zrefreshuję, żeby nie było, że tu podłożyliśmy się.
No właśnie.
Ile tam było? trzysta sześć. trzysta sześć, bo tam jeden kolega wyleciał za mordę na profilowym.
Co tam?
Ale mniejsza, dobra. Lecimy z tym koksem. Numerek czterdzieści jeden. czterdzieści jeden jest to James Jarrett. Teamwork to podstawa, zacznij od dziś.
O, to wiem, kto to jest. O, to mój kolega, pozdrawiam, pozdrawiam.
Tak, tutaj napisał powodzenia wszystkim i za te piękne słowa otuchy.
No, to już do niego napisałem.
Wygrał ta, napisz do niego, powiedz, że ma szczęście. Ale głupi ma szczęście, tak, głupi ma szczęście, no nie oszukujmy się, no.
Wiem, wiem, ziomek.
Dobra. Lecimy drugą osobę. Pęk. Jest to numer sto czterdzieści siedem. Jest to Konrad Pels, który również napisał post, który trzeba było napisać.
Siemanko, Konrad.
Teamwork to podstawa, zacznij od ruchania matki Benia. Ale dobra, dobra. A jako że stwierdziłem, że dwie nagrody to za mało, to jeszcze jedną osobę wylosujemy.
<laughs>
Jest to numerek pięćdziesiąt cztery.
Wow, ładnie.
pięćdziesiąt cztery jest to Sandra Krzysztoforska. Tak.
Sandra czy Krzysztoforska?
Dobra. Gratulujemy osobom, które wygrały w konkursie. Oczywiście konkurs jebie biedą, ale od czegoś trzeba zacząć.
Albo ma. Dobra, powoli, powoli.
Trzeba was zachęcić, żebyście refy jebali.
Wszystko ładnie.
Dobra.
Dziękujemy, zapraszamy do kolejnych konkursów. Będą niedługo na Nie Śpię.
Tak, widzimy się również na jemie z tymi, który, którzy jadą. Chętnie wbiję wami pionek. Pozdrawiam, żegnajcie.
Pozdro, siemanko.